Witajcie. W dzisiejszym odcinku na specjalną Państwa prośbę sprawdzimy, jak wyczyścić palniki. Użyjemy do tego środka Grease Cutter dostępnego w naszym sklepie złoteśrodki.pl. Mam tutaj przygotowane naczynie, do którego wleję nasz środek. Proszę o zachowanie ostrożności. Widzicie Państwo, że mam rękawiczki czarne, bardzo mocne. Wlewam około 100 ml naszego środka Grease Cutter. Widzimy, że palniki są przypalone. Dosyć mocno nawet bym powiedział. I spróbujemy najpierw je zanurzyć częścią w naszym, o, nawet widać, roztworze. Rozcieńczymy go wodą mniej więcej 50 na 50 i wsadzimy resztę naszych palników. Damy teraz temu wszystkiemu chwilę popracować i wrócimy za 5 minut, za 10 i tak dalej, aż palniki będą czyste. Zobaczmy, jak po 5 minutach wyglądają te palniki. Widzimy, że woda zrobiła się delikatnie ciemniejsza. No ale za to palnik widzimy już znaczącą zmianę. Zobaczymy drugi. Też widzimy. Tutaj jeszcze gdzieniegdzie mamy ciemniejsze ślady przypalenia. Mam nadzieję, że to widać. No ale on był przykryty też innymi palnikami. Na tym największym też widać przebarwienia.
Tak więc damy jeszcze chwilę i wrócimy za kolejne 5 minut. Wracamy po 10 minutach. Zobaczymy, jak się mają nasze palniki. Widzimy, że roztwór zrobił się jeszcze ciemniejszy. Pierwszy całkiem. A drugi też odpuścił. Spójrzmy na trzeci. Widzimy, że to co było, a to co jest, zupełnie inna sprawa. No i ostatni, czwarty, że też całkiem fajnie. Gdybyśmy chcieli przyspieszyć troszeczkę, możemy użyć na przykład starej szczoteczki do zębów i zanurzony palnik, oczywiście w rękawiczkach, spróbować umyć naszym Grease Cutter. Także sami Państwo widzicie, metoda skuteczna, szybka. Jeżeli się podobało, proszę o lajki. Proszę subskrybować nasz kanał, żeby być na bieżąco z naszymi filmami. Zapraszamy do naszego sklepu złoteśrodki.pl. Zapraszamy do polubienia naszego kanału na Facebooku, fanpage'a. No i w końcu zapraszamy do naszego sklepu złoteśrodki.pl, gdzie dostaniecie Państwo zaprezentowane w tym filmie preparaty. Jak również i rękawiczki IMART Mechanik. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, do usłyszenia, do zobaczenia.